Szanowni Państwo, przed chwilą rozpoczęła się druga, drugi dzień posiedzenia Rady Europejskiej. Tak jak Państwo wiecie, wczoraj Rada Europejska zdecydowała się na przyjęcie sankcji wobec Białorusi, co przyjmujemy z satysfakcją, ponieważ był to wniosek premiera Mateusza Morawieckiego. Dzisiaj natomiast przed chwilą w mediach doszło najwyraźniej do pewnego nieporozumienia, jeżeli chodzi o kwestie związane z umową dotyczącą Turowa. Tak jak wczoraj zapowiedział pan premier Mateusz Morawiecki, te negocjacje w tej chwili właśnie się kończą. Wczoraj nastąpiło przyjęcie takiego, takiej umowy ramowej, wytycznych do umowy, która ma zostać podpisana pomiędzy polskim i czeskim rządem. Dzisiaj mówił też o tym premier Andrzej Babisz, o tym, że właśnie czeka na sfinalizowanie tej umowy i że sfinalizowanie tej umowy jest warunkiem wycofania skargi do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. To samo wczoraj pan premier Mateusz Morawiecki wskazywał, że właśnie podpisanie tej umowy, na której, którą finalizujemy w tej chwili, jest warunkiem wycofania przez stronę czeską skargi do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. W związku z tym chciałbym to pewne nieporozumienie medialne, które być może zaistniało w niektórych agencjach prasowych, które podały fragment wypowiedzi premiera Babisza, wyjaśnić. W związku z tym, tak jak powiedziałem na początku, wczoraj specjalny zespół roboczy samorządowo-rządowy, z naszej strony w tym zespole uczestniczył między innymi wiceminister aktywów państwowych Artur Soboń, ze strony czeskiej bodajże wiceminister środowiska, uzgodnił takie kierunkowe wytyczne, jeżeli chodzi o tę umowę. Ona zakłada, że Polska podejmie wspólne działanie ze stroną czeską, jeżeli chodzi o tematy środowiskowe związane między innymi z ochroną wód gruntowych po stronie czeskiej oraz po stronie polskiej oczywiście, bo to obie strony mają to samo wyzwania. Polska na współfinansowanie tych celów środowiskowych, geologicznych przeznaczy między czterdzieści a czterdzieści pięć milionów euro na projekty wieloletnie w zakresie tych tematów środowiskowych. Będziemy również mieli specjalny zespół roboczy, który będzie na bieżąco monitorował sytuację środowiskową w, w okolicach kopalni Turów i jednocześnie oczywiście kopalnia Turów będzie nadal kontynuowała swoją pracę. Ale oczywiście, żeby to wszystko stało się faktem, muszą przejść prze, przez najbliższe dni właściwe procedury rządowe po obu stronach. W związku z tym siłą rzeczy dzisiaj pan premier Babisz nie mógł mówić o wycofaniu tej skargi w dniu dzisiejszym, ponieważ rząd czeski musi we właściwej procedurze zaakceptować tę umowę i oczywiście ona musi być jeszcze sfinalizowana już w postaci jednolitego tekstu. Wczoraj, tak jak wspomniałem, były przyjęte ogólne wytyczne, o których przed chwilą powiedziałem. Więc chciałbym to wyjaśnić. Jesteśmy tutaj w porozumieniu. Pan premier Morawiecki przed chwilą, jeszcze tuż przed posiedzeniem Rady Europejskiej, już po konferencji premiera Czech rozmawiał w tym zakresie, więc ta umowa powinna być w tej chwili już spisywana w takiej dłuższej formie, no i tak jak mówię, przedstawiona do właściwego zaakceptowania w procedurach krajowych.